Od czego tu zacząć? Piękna pogoda, taki dzień jak dziś, słoneczny. Zachęca do tego, żeby posiedzieć trochę w lesie. Właśnie tutaj jestem. Chciałem potraktować te nagrania jako swój taki wideo pamiętnik mojej przygody z niejedzeniem. Tak, od wczoraj, od trzynastego stycznia po raz kolejny powtarzam swoją wędrówkę. Nie zachęcam, nikogo nie zachęcam, to jest decyzja każdego, każdego z osobna. Tym bardziej to, co robię, nie ma za zadanie nikogo pouczać, ani, ani być zaleceniem lekarskim. Nie jestem lekarzem. Dzielę się tylko i wyłącznie swoim doświadczeniem z niejedzeniem. Niejedzenie już od jakiegoś czasu mi towarzyszy, bardziej lub mniej świadomie. Mam już za sobą kilka przygód z niejedzeniem. Dwie takie najdłuższe to dwa razy po dwadzieścia jeden dni. Czy to dużo? Zależy jak dla kogo. Niektórzy nie potrafią wytrzymać nawet godziny bez jedzenia, przynajmniej tak twierdzą, a ja uważam, że to nie jest prawda. Wszystko jest kwestią wytrenowania nawyku i, i konsekwencji, jak we wszystkim. W każdym sporcie, w każdej praktyce. Powiem wam, że jest fantastycznie. Mamy czternastego stycznia, piękna pogoda. Dzisiaj jest drugi dzień, ale stwierdziłem, że nie będę nagrywał się przed, tylko po zakończeniu każdego dnia, dzieląc spostrzeżeniami. Na dzień dzisiejszy nie odczuwam niczego negatywnego, co jest związane z niejedzeniem. Nie mam łaknienia, nie boli mi głowa, nie burczy mi w brzuchu, nie czuję się gorzej, słabiej. Wręcz odwrotnie powiem, że za każdą kolejną próbą jest łatwiej. Kiedyś pierwsze trzy dni były dla mnie trudne, były wyzwaniem. Teraz już w ogóle o tym nie myślę. Zawsze podziwiałem osoby, które mogły nie jeść dłużej i wydawało mi się, że to jest jakiś inny poziom mistrzostwa. Teraz myślę, że to jest bardzo proste. Wszystko zależy od tego, co sobie postanowimy, co mamy, co mamy w głowie. Piękny dzień. I słońce. Zero wiatru. Niesamowity dzień. Jeżeli macie ochotę, to chętnie będę się dzielił z wami tymi informacjami, moimi doświadczeniami. Nie zachęcam do subskrybowania, <laughs> nie zachęcam do lajkowania. Każdy robi to, co uważa.
Tak, dzisiaj jest drugi dzień i jestem z tego bardzo szczęśliwy. Uwielbiam jeść, uwielbiam smakować, uwielbiam jeść owoce, warzywa, suszone daktyle, cokolwiek naprawdę potrafię dużo rzeczy pochłonąć, przynajmniej do tej pory potrafiłem. Ale wiem, ile satysfakcji daje mi niejedzenie i nie chodzi tylko i wyłącznie o czystość umysłu, o bystrość, tylko chodzi o całą resztę. Nie o wagę, nie o zrzucenie wagi, nie o jakieś oszczędności, bo, bo to nie o to chodzi w tym wszystkim. Tu chodzi bardziej o postrzeganie, o to, co jesteśmy w stanie udźwignąć i co zależy tylko i wyłącznie od nas. Traktuję mój organizm jak samochód, jak wehikuł. Wstawiłem go właśnie do garażu w tryb stand-by. Oczywiście nie jem niczego, jakby ktoś chciał zadać to pytanie. Nie jem płatków śniadaniowych, nie jem chleba, nie jem jabłek, jajek, sałaty, winogron. Nie jem nic. Tylko piję. Piję również z tego powodu, by oczyszczać organizm z toksyn i żeby jednak pozostało to coś w głowie, ewentualnie gdyby. Może kiedyś przyjdzie pora na inne doświadczenia z własnym ciałem. Tak, robiłem badania po wcześniejszych moich próbach z niejedzeniem. Jestem zdrowy, silny, nie mam z tym problemów. Nie planuję niczego. Na razie jest dzisiaj dzień drugi. Wczoraj trzynastego, bardzo dobra data zresztą, trzynastego stycznia, był dzień pierwszy. Dzisiaj jest dzień drugi. Ile? Nie planuję. Za każdym razem wychodziłem z niejedzenia na własne życzenie. Nie było to związane z żadnym przymusem. Ile teraz? No przydałoby się pobić dwadzieścia jeden chyba. Ale zobaczymy, nic na siłę. Nic na siłę. Wspaniałego dnia dla Was. Wszystkiego dobrego.